Siema wszystkim, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić prostą mapkę w Valve Hammer Editor. Jest to poradnik dla całkiem początkujących. No więc po instalacji programu i łatki spolszczającej uruchamiamy program. Na początku trzeba go skonfigurować. Link do stronki z dokładną konfiguracją programu znajduje się w opisie filmu. Gdy już program skonfigurujecie, wybieramy plik, nowa mapa i wybieramy nazwę konfiguracji. U mnie jest to counter i klikamy OK. Teraz należy stworzyć obszar mapy. Cała mapka musi znajdować się w dużej lub małej, zależy od wielkości mapy, szczelnej figurze. Wybieramy więc kreator obiektów z lewej strony. Jak widać, mamy cztery czarne okienka. Jedno z nich to kamera, pozwalająca na podglądanie i podróżowanie po tworzonej przez nas mapce. Następne trzy okienka to widoki z góry, przodu i boku. Zaczynamy od drugiego okienka i przytrzymując lewy przycisk myszy ustalamy wielkość mapki. Teraz wchodzimy na okienko oznaczone przeze mnie liczbą trzy i ustalamy wysokość mapki. Klikamy prawym przyciskiem myszy i utwórz obiekt. Gdy mamy już gotowy obiekt, wybieramy z lewej strony narzędzie Selektor obiektów, klikamy na naszym obiekcie i kiedy nasz obiekt jest zaznaczony na czerwono, wybieramy z górnego menu narzędzia, następnie opcję pomieszczenie. Pojawi nam się okienko, w którym musimy wybrać grubość ściany. Ja bym zostawił standardowo trzydzieści dwa i akceptujemy, klikając OK. Mamy gotowy obszar mapy. Teraz za pomocą strzałek i rolki myszy wejdźmy do środka obiektu. Teraz możemy zacząć teksturować. Wybieramy selektor obiektów, klikamy na obojętnie której ściance, a następnie wybieramy z górnych narzędzi narzędzie Rozklej zaznaczone obiekty. Ponownie wybieramy selektor obiektów i zaznaczamy tylko dolną ściankę, czyli naszą podłogę. Wybieramy teksturowanie, zaznaczyłem je liczbą trzy na naszym rysunku. Pojawia nam się okienko, klikamy na wyszukaj. I ku naszym oczom pojawiają się tekstury. Wybieramy interesującą nas teksturę i akceptujemy ją, klikając lewym przyciskiem myszy. Pod numerem jeden pokazałem, jaką teksturę teraz używamy. <clears throat> Klikamy naklej, a później ukryj maskę, aby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zamykamy okno. Ponownie wybieramy selektor obiektów, zaznaczamy cztery boczne ściany, cały czas przytrzymując Ctrl i powtarzamy akcję, czyli teksturowanie. Klikamy jeszcze raz na ukryj maskę, aby zobaczyć zaznaczony obiekt. Czas na górną ściankę, czyli nasze niebo. I znowu selektor obiektów, teksturowanie i wyszukaj.
Na dole w filtrze wpisujemy sk, wybieramy tą teksturę, klikając dwukrotnie lewym przyciskiem myszy. Wybieramy naklej i zamykamy okienko. Teraz wszystkie ściany powinny być oteksturowane. Teraz stwórzmy parę obiektów na mapie. Numer jeden po prawej stronie, obok tekstury, klikamy na Wybierz. Wybieramy teksturę, która będzie na naszych obiektach i z lewej strony bierzemy numer cztery, kreator obiektów. Możemy zmniejszyć lub zwiększyć naszą siatkę, na której będziemy stawiać obiekty za pomocą narzędzi zwiększ lub zmniejsz siatkę. Numer jeden na rysunku. Numer dwa, jak ma wyglądać nasz obiekt z góry. Numer trzy, jak wygląda z boku. Z prawej strony możemy wybrać kategorię i typ obiektów. Pobawcie się tym trochę. Z lewej strony wybieramy kreator bytów, taka żaróweczka, czyli różne dodatkowe obiekty na mapie, takie jak światło, pozycje startowe graczy i tak dalej. Z prawej na dole, numer dwa, wybieramy typ obiektu. Przykłady: Light Environment, niby słoneczko, takie światło dające na całą mapę. Light, zwykłe światło. Info Player Start, czyli pozycja startowa antyterrorystów. Info Player Deathmatch, pozycja startowa terrorystów. Wybierz, umieść na mapie i naciśnij Enter. Pamiętaj, aby pozycje startowe były trochę nad ziemią. Pora zrobić nasze słońce, czyli światło na całą mapkę. Wybieramy z bytów Light Environment, umieszczamy na mapie. Selektorem obiektów zaznaczamy nasze słońce i z menu wybieramy mapa i właściwości obiektu.